Dzień dobry. Witam, witam, ja tu wywiady przekręcam.
Jezus Maria.
Dzień dobry, Olu.
Witaj.
Nie widać.
Polecam Ice Tea z Biedronki 2,15.
Pozdrawiasz kogoś?
Pozdrawiam moją mamę, moją tatę, moją babcię pozdrawiam z Chorzelowa i pozdrawiam jeszcze moją siostrę i pozdrawiam jeszcze mojego
Mamę!
Dobra, dziękujemy.
wujka i moją ciocię.
A ty, Karolina?
No to tak. No bo tak, pozdrawiam swoją mamę, swojego tatę, pana Krzyśka, swoją babcię i kogo by tu jeszcze pozdrowić?
Twój czas się skończył.
Wujka nie mam. Pozdrawiam Oliwię, która stoi. O tutaj, chodź tu Oliwia, o dokładnie.
A mnie nie pozdrowisz, o nie.
Nie, Oli nie pozdrawiam, chociaż ją też mogę pozdrowić. No i w sumie kogo by tu jeszcze pozdrowić?
Ja pozdrawiam Ewę Surdel.
Swojej siostry nie pozdrawiam, bo za mną nie tęskni.
O, podajmy lepiej.
Witaj, Oliwka. Jak tam twoje rzeczy, co?
Ewa, możesz przestać mnie nagrywać?
No nie, no bo ja muszę to wszystko uwiecznić. Ola, jak tam twoje pakowanie?
Fajnie.
Tak? Chcesz kogoś może pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich, cały Mielec pozdrawiam.
O, fajnie. Idziemy dalej. Witam, witam. Jak masz na imię?
Ala.
Cześć Ala, pozdrawiasz kogoś?
Moją rodzinkę.
To super. Witam, pozdrawiasz kogoś?
Nie wiem.
Okej, można też tak. Pozdrawiasz kogoś? Wszystkich. Fajnie. Kolejna osoba, która pozdrawia wszystkich. Witamy wszystkich! Jesteśmy pierwszy dzień na Karwi! I teraz właśnie nagrywamy, jak wszyscy się pakują. Tam z tyłu będzie nasz obóz.
Nas obu
O! Fajnie. Idziemy teraz zobaczyć, czy coś jeszcze nie trzeba zanieść. To jest Julka. A kogo pozdrawiasz?
Pozdrawiam mamę.
Mamę? O!
I księdza kawę.
O tak. Dzisiaj byliśmy już na mszy, ja śpiewałam.
Kawę. No, a ja stałam i patrzyłam się na księdza kawę.
A tu idą, o. Ola. Idziemy dalej.
Idziemy.
Właśnie idę po swoje.
Po co zaraz idziemy?
Mam dwie walizki.
Zobaczyć, czy coś jeszcze nie trzeba pomóc. Tyle tam jest ruchu, że nie wiem co. I dużo osób wszystkich pozdrawia, no po prostu chyba z 4 osoby. Nie ma już nic. Hej, hej! Klara, kogo pozdrawiasz?
Ja, wszystkich.
Następna, już szósta osoba. Wow. Idziemy dalej.
Na tej ziemi młody harcerz meldował słowo godność umierać za Polskę. Tak jak ty się za kogoś leku karany, nadzieję i Polskę. Może tu w słów tylko jeszcze na bielica, spójrz do przyznaczony. Dziewczyna może pamiętnie wiedzieć, że tylko kilka wierszy ciągle przeznaczony. Naszej ziemi śpiewajmy, się pokłon składajmy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj jak powoli te ballady rajdową, nowe jutro i przyszłość nową. Wiosny, śmiały twarzy radosne, kiedy potem wokoło cała puszcza jodłowa i ojczyzną czekają na wiosnę. I choć to nie zginą. Śpiewasz sobie balladę,